Siemanko, jestem mister Birut, to jest pierwszy odcinek serii Top trzy Minecraft, tak. Yy, jest to nowa seria, yy, chyba już każdy wie, o co będzie w niej chodzić. I dzisiaj chciałem wam zaprezentować trzy według mnie, znaczy może nie najlepsze, bo na pewno nie widziałem jeszcze wszystkich tekstur packów, więc w sumie trzy takie fajne tekstur packi. Dwa będą y, takie jakby do budowania, w sensie takie o, że y, jakby takie no, no takie, e, jakby to powiedzieć, takie <clears throat> w sensie będziemy zmieniać jakby bloczki y, dla wyglądu, tak? A ten, który mam aktualnie, to jest do P V P i właśnie ten chciałbym też zaprezentować. Jest to tekstur pack Verteza. Yy, wygląda praktycznie tak samo jak zwykły tekstur pack yy, z Minecrafta normalny, ale patrzcie na to. Załóżmy, wleję sobie lawę, tak? Yy, podpalmy się. Aha, dobra, muszę sobie G M A wyłączyć. To poczekajcie chwilę, zbrojkę sobie wezmę. Ogółem ja go trochę zmieniłem, więc będziecie mieli y, inny, ale bardzo podobny. Na przykład zbroję zmieniłem, czyli teraz y, game mode i zero. No dobra, widzicie, wchodzimy do lawy i zobaczcie, jak ma ognia. Praktycznie w ogóle nie ma ognia. Tak wygląda miecz. No widzicie, kolory ogółem sam zmieniłem. No, ale miecz bardzo mi się podoba. Y, łuk też jest fajny. No, także tak właśnie prezentuje się pierwszy tekstur pack. Znaczy jeszcze wam pokażę spokojnie. Jeszcze wam pokażę y, bloczki w nim. Czekajcie, tylko wyrzucę to niepotrzebne, a nie wezmę to. To wyrzucę, to wyrzucę. To też. No, nie bierz tego. <clears throat> Dobra. Aha. Kurczę, chcę, chcę wziąć nożyce. Ogólnie to jest taka moja mapa kreatyw, tam tu sobie robię, tam nie wiem, <clears throat> robię już na budowlę, buduję. No, to jakby to są e, główki. To jest głowa, nie wiem czego, ale wygląda jak prezent. Tu mam na przykład głowy y, youtuberów na przykład, albo, albo, albo nie wiem czego. Różne główki mam. Dobra, <clears throat> to przejdźmy, zobaczymy, jak wyglądają moje budowle na tym tekstur packu. To jest taki mały domek. W sumie tutaj przetrzymuję, y, przetrzymuję sobie wszystkie główki, jak widzicie, to mam ich pełno. Tu mam hamburger. Okej, no widzicie, no bardzo zbliżenie, yy, zbliżony wygląd do domyślnego tekstur packa Minecrafta, ale naprawdę yy, polecam ten tekstur pack, bo yy, no, jak, jak do klepy, jak chcecie na przykład na P V P iść, na przykład na Blitz S G czy, czy Skywarsy, to polecam właśnie to. W ogóle na klepę, gdzie jest ogień, no to jak widzicie mamy <clears throat> mały bardzo ogień. A tak to wszystko wygląda praktycznie tak samo. Tu mam, widzicie, statek i praktycznie jak normalny Minecraft. Jak normalny tekstur pack Minecraft. Tu mam wyspę latającą i widzicie, tak to wygląda. No, ma, mamy yy, no, biały, yy, biały tata, biały promień, niebieski, zielony, nie, to jest niebieski, zielony i czerwony, tam do góry, do góry. Yy, tu mamy inne itemki, widzicie tutaj koks, złote jabłko, węgiel, o, bo jak mówiłem już, wygląda identycznie co, co zwykły po prostu, prawie identycznie jak zwykły tekstur pack. Ok, no to możemy przejść chyba już do drugiego tekstur packa, bo <clears throat> tutaj wyczerpałem zapasy, nie ma nic, yy, nie ma nic już do pokazania, nie mam już nic do pokazania wam w tym tekstur packu. To przejdźmy do kolejnego. A więc dobra, już jestem. E, ten tekstur pack nazywa się Herros, jeszcze wam pokażę, tutaj macie ten pierwszy Her Summer Die jeden osiem. Tak, widzicie, teraz zmienia o dużo, dużo wygląd zmienia, dużo bardziej niż, niż poprzedni tekstur pack. No na przykład tak, tu tak wygląda moje drzewo. Jest takie bardziej mroczne, o wiele ładniejsze według mnie. Yy, bardzo podoba mi się w ogóle to drewno. Jest takie, takie ładne. <laughs> Mamy nożyce, wędkę i narzędzia. Jak miecz świetnie wygląda, zobaczcie. Łuk, motyka, siekiera, łopata i kilof. Tak wygląda moja zbroja. Siemanko. Dobra. To możemy chyba już przejść sobie, yy, obejrzeć moje budynki. Widzicie, to jest wełna. Tak, yy, no, może według mnie to trochę te kropki mogłyby być mniej widoczne, ale naprawdę mi się podoba <clears throat> i tak ten tekstur pack, pomimo tego. Yy, świnka delikatnie zmieniona na lepszą w sumie. Osiołek zmieniony. I tak wygląda Ender Chest. Jak widzicie, Ender Chest jest naprawdę yy, do... W sumie, szczerze mówiąc, to, to taki jakiś inny, normalnie z Endu, tak Nether, taki tam portale i w ogóle. No, tak to jest piaskowiec, piaskowcowa płyta, bardzo dziwnie wygląda. Są świerkowe drzwi, a nie, ciemne dębowe drzwi, no. Skrzyneczka, szyba. No i tak to wygląda. W tym domku akurat dużo nie ma.
Yy, Okej, to zobaczmy jeszcze, jak wygląda mój statek. No widzicie, statek tak samo o wiele lepiej wygląda na tym teksturpaku. Yy, o wiele bardziej podoba mi się na przykład to. Yy, te, te jakby flaga, nie wiem co to jest, to, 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 to takie coś czerwone. No wiecie, co chodzi. W sumie nie wiem, po co ja to zrobiłem, ale no każdy statek chyba takie coś ma. Chyba. Dlatego tak zrobiłem, żeby było żeby ten statek był realistyczny. To jest kamienna cegła. Bardzo mi się podoba ta płytka i deski w ogóle mi się bardzo podobają. Yy, w ogóle deski są naprawdę świetne. Jedne z najładniejszych według mnie. Znaczy najładniejszych z tych trzech teksturpaków, więc wam dzisiaj pokażę. Tu mamy Ender Chest, mamy yy, to, to, to coś, jak to się nazywa, yy, statyw alchemiczny, alchemiczny, kowadełka, no kowadełka akurat mi się nie podoba, tak szczerze. To mi się podoba, patrzcie, widzicie, już mamy yy, podpalone jakby. Tu mam komendę na główki, ale to nieważne. Dobra, w ogóle drabina jest świetna, drabina naprawdę jest genialna. Yy, bardzo ładna jest. Yy, zombiaczek. Widzicie, mamy, chodź tu zombiaczek, chodź, widzicie? Też mi się podoba. Taki bardziej realistyczny. Yy, I przejdźmy sobie, co to jest. Co za kupa spodoba. Dobra, to jest kamień na przykład. Widzicie? Spadająca woda, bardzo ładnie się wylewa ten taki, taki efekt tak, takiej spadającej wody, jest bardzo ładny. Tu mamy yy, zielone szkło, czerwone szkło, pajęczynę. Tu mamy szyby. Też mi się podobają, takie pomazane jeszcze co. Mamy węgiel, złoto, diament, to jest bodajże żelazo, tak. Obsydian, łóżko. Łóżko jest naprawdę świetne. To jest beacon. Patrzcie na to, co to w ogóle jest. Znaczy, yy, poprzedni mi się bardziej podobał beacon, bo to ten taki średni jest, ale, ale ładny jest. Mamy jedzonko, takie już w ogóle realistyczne, nie? Bewsztyk, widzicie, mamy upieczone. Yy, aha, tutaj mamy jedzenie, widzicie, tu mamy wszystkie takie jedzonka. Mamy surowce, patyk, redstone, perła. Yy, co tu się stało? Dobra, nieważne. Mamy creepera, widzicie, diamentową zbroję enchantowaną, yy, skórzaną. Tu mamy roślinki, zwierzątka, potki, drzewko oczywiście, te liście bardzo mi się podobają. A poczekajcie, zobaczę coś, czy się liany rozrosły. No trochę tak, dobra. Yy, mamy dębowe, drew, yy, dębowe, dąb. Tu mamy drewna i muchomorek jest prześwietny. No, zegar taki dwa na dziesięć, podoba mi się i kompas też mi się nie podoba.
Yy, tak, to jest wełna. Bardzo dziwnie wygląda, naprawdę. Yy, to szczerze mówiąc nie podoba mi się. Jakoś na tym statku lepiej wygląda, nie wiem czemu. Tu mamy, widzicie, netherowe te cegły, ten płotek netherowy, netherrack, kwarc, kwarcowa kolumna, biblioteczka. O, tu jest woda, lawa i trzcina cukrowa. Zegary są naprawdę fajne, zegary, nie zegary, tylko yy, obrazki. Obrazki naprawdę mi się podobają, to... O, widzicie, krowa, coś, nie wiem co to było, wioska jakaś, kolejna wioska, góry jakieś, naprawdę obrazy są genialne. Yy, to mamy, tu mamy glinę. Yy, to są bloczki właśnie od surowców. I w sumie to chyba byłoby na tyle w tym teksturpaku. I możemy przejść do kolejnego. Tu mam jeszcze takie tam, yy, widzicie, surowce, jakby surowce, no kamienie takie i tak dalej. To jest cobblestone. Bardzo ładny. Podoba mi się. Czaszka ciemnego szkieleta, czy tam czarnego, creepera, główka trochę zmieniona na lepszą w sumie. Dodali takie bardziej pikseloze, jakby. To jest zwykłego szkieleta czaszka, płotek i drabinka jest naprawdę prześwietna. Drabinka to jest najlepsze, co tu jest w ogóle. Ok, to przechodzimy do kolejnego tekstur packa. <clears throat> Oczywiście wszystkie są na wersji jeden osiem. I ok, jestem już, widzicie, mamy <clears throat> jeszcze inny tekstur pack. Nazywa się Soartex Fanver. Wydaje mi się, że chyba już dużo osób go zna, naprawdę dużo. Bo jest to dosyć popularny tekstur pack. Widzimy, mamy właśnie taki gładziutki tekstur paczek. <clears throat> Taki przyjazny i w ogóle. Piesek fajny, widzicie, wszystko takie miłe i w ogóle. Łóżko bardzo fajnie wygląda. Taki inny trochę jest. Cobblestone jest bardzo ładny. Gdzie jest cobblestone? Halo, halo. Widzicie? Bardzo ładny cobblestone. Można się nim posługiwać jako ścieżki. Znaczy no ogółem yy, na przykład jakieś uliczki się można robić cobblestone'em, ale tutaj ten cobblestone wygląda naprawdę prześwietnie. Yy, jeden z najładniejszych cobblestone'ów w ogóle, według mnie. Roślinki, zombiaczek, no to słabe akurat brzydki zombiaczek według mnie. Ale trudno. Ten Ender Chest jest dosyć spoko, może być. Bardzo mi się podoba kamienna półpłytka, jest bardzo fajna. Yy, no, z domku to w sumie tyle. Ten yy, wełna, no też taka, no takie, no, no może trochę lepsza niż w poprzednim teksturpaku, ale, ale no, ale, ale wiecie. Yy, brzoza. Brzoza bardzo fajna, według mnie, bardzo mi się podoba.
Yy, widzicie, no, no w sumie no, zmieniona jest, na pewno zmieniona jest, widać. Ale jakoś yy, za dużo to nie. Tu mamy latarnię, latarnia wygląda jak, jak każda w sumie, nie wiem, ups. Czekajcie, muszę zbudować od początku. <clears throat> Od początku, znaczy no, tylko, tylko yy, tą latarnię muszę położyć, bo niechcący ją zepsułem. Dobra, gotowa. Yy, tu mamy creepera. Creeper bardzo mi się podoba. Creeper akurat wygląda bardzo fajnie. Widzicie? Ładny, ładny, ładny. Mamy krówkę i wyspa. A jeszcze statek. Podobają mi się też te półpłytki brzozowe. Znaczy ogółem nie półpłytki, tylko drewno. Yy, płyta z kamiennych cegieł jest też fajna. Drabinka, no spoko, ale na pewno gorsza od, od poprzedniej. Yy, no to już mówiłem, fajne. Yy, te, te, te włazy takie średnie. Piecyk fajny, kowadło jak kowadło, nie wiem, chyba nic nie zmienili nawet. Yy, enchant poprawili, bardzo ładnie wygląda teraz. Biblioteczka, jeszcze pokażę wam biblioteczkę. Tutaj, biblioteczka. Yy, biblioteczka bardzo fajna, chociaż chyba yy, nie jest lepsza od poprzedniej, ale i tak bardzo mi się podoba. Tak bardzo mi się podoba. I ogółem y, jeszcze coś dopowiem do tej serii. To nie jest tak, że, y, że na przykład w sensie, y, jakby to powiedzieć, no. Pokazywałem trzy fajne teksturpaki. Nie mówię, który jest pierwszy, który drugi, który trzeci, jak to zazwyczaj każdy robi, tylko ogółem po prostu pokazuję, pokazuję wam jakieś trzy bardzo fajne teksturpaki, na przykład trzy jakieś fajne inne rzeczy. Yy, takie samo coś może być z Counter Strike'iem, można na przykład być, yy, nie wiem, z wszystkim tak na dobrą sprawę. Także to nie jest tak, że załóżmy yy, ten jest, te, te, to, ten tekstur pack zajmuje pierwsze miejsce, bo wcale według mnie nie zasługuje. Zasługuje na pierwsze miejsce yy, drugi tekstur pack, który oglądaliśmy. Ale trudno. Dobra. I przechodzimy do... na wyspę. Yy, obrazy bardzo fajne, bardzo mi się podobają obrazy. W sumie, co to było? O, to było głupie akurat. Dobra, nie chcę zepsułem, ale to trudno. No i jak widzicie, no, surowce bardzo fajne. Obsydian taki słaby trochę. Pajęczyna, szkło, szkło jest fajne. Yy, no. I blok emeraldu i diamenty jest fajny. Diamenty lepsze. Zwierzątka, potki. W sumie to na tyle chyba w tym odcinku, bo na ten tekstur pack, yy, no, wszystkie tekstur packi już wam pokazałem do końca. Więc no to by było na tyle. Yy, w tym odcinku nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, yy, pozytywnego komentarza i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał. A ja się żegnam z wami, cześć!